Siema, nasz 6. Dzisiaj ze mną jest.
DJ Kosmo, tak zwany Dave.
No i gramy sobie w MTA, luźny odcineczek. Jak zawsze.
Najpierw jedziemy po jego auto.
No. Pokażę, podejdź do salonu.
Au!
Podejdź do salonu. Wyjdź do salonu.
Jakim cudem walnąłem w moim auto?
Ej, ej, wyjdź do... Aha, wyjdź do chwilę do mechanika, Dave.
No! Najpierw tutaj.
Do salonu, żebyśmy... Pokażę ludziska wam, jakie auto, jak...
Tu są droższe w salonie, a magana można w innym miejscu też kupować.
Pojedziemy moim perkiem.
Będzie się oczywiście. Dobra.
Ludziska, ja wam pokażę.
No, pierwszy raz zamknąłeś drzwi.
Z tym. Elegant 75 tysięcy, Uranus 75. Ludzka, piszcie mi w komentarzu, które auto kupić. Zbieram na które auto.
Albo no, ja chyba na motor będę zbierał jakieś.
Ty,
Będę musiał na motora. Ale też na alfę będę zbierał.
daj mi powiedzieć. Mogę coś powiedzieć, Dave? Ludzka, piszcie mi w komentarzu, które auto kupić, które wam będzie się podobać, bo będziemy jeździli w takim autem w odcinku, jak kupię je.
Gra na auto!
Aha. Alphę kupi za 55 tysięcy tą Alphę. 3 Eurosa, taki też Euros podobny jest, ale też 55 tysięcy taki Euros. Piszcie w komentarzu, które ładniejsze auto.
Sprawdzam te auto. Dobra, silnik ma dobrze, wszystko dobrze.
On ma paliwo, benzynę, silnik 1,6 koni, a każdy ma 1,6 koni.
Dobra.
Lub ludziska, możemy kupić auto z góry, bo będę musiał grać długo, będę grał.
Auto słabe, widzę.
Lub kupić ludziska na jej pierw to auto.
Dobra, mam pomysł. Ała.
O, tam na końcu, tu macie takie auta. Teraz jedziemy do Dave zaprezent.
Nie, nie idź w moje auto, nie idź do mojego auta, zostań w salonie. Idź do salonu.
No, tu...
Mam elegancki pomysł. Uruchom, zwolnij.
Ludziska, to auto, nie wiem które, piszcie, które ładnie jest auto.
Ej no. Aha, genialny ze mnie, zapomniałem.
Odpalam silnik i spierdalamy. Dobra. Kolega mi napisał, to jutro ci dam, jak będzie.
Pip! No nie!
Dobrze. Dobrze. Dave zaprezentuje wam, jak się naprawia tutaj auta.
Au!
Pokażę wam tego mechanika, bo teraz na serwerze 4 Live naprawili mechanika.
Au!
Dave, zaprezentuj. Jedź do mechanika. Ja naprawię, ja będę hajs płacił za mój hajs. A nie, ja nie mogę.
Ale to jest moje auto, nie możesz płacić.
A no. A, kolejka chwilowa.
O, dobra.
Cholera.
To jest kolejka, ciekawe ile będzie trwało. No krótko, krótko. Jakieś 13-15 sekund chyba.
No i wchodzimy, Dave wejdzie.
Nie widać, że ma tak zbyt dobrze czeka zaciągnę ręczny.
O Boże, Luśka, ja mam mutę jeszcze na 2 dni, 3, tak, 3.
Ciągnę ręczny, nie będzie popychał mojego auta.
Ja będę miał, Luśka, 3 dni mutę. Wchodzi, Dave wejdzie w ten punkt, zaznaczy sobie i będzie tam minuty. Będziemy czekać 52 sekundy, jeszcze minuta, no. To ja...
No i ogarnij go. Co to zrobię?
Nie, ja zaprezentuję domki, jakie tu Luśka...
Dobra, zamknąłem. Ej, 42 sekundy.
Okej, to powiedz, kiedy będziesz wjeżdżał.
Coś ty robisz? Ja ci zaraz pokażę, coś tu się robi.
Luśka, tu są te, tam są śmieciarki. Dave, zaprezentujemy lub pracę? Jakąś? Pójdziemy do magazyniera.
Nie.
A, o, Luśka, Dave, ty tam...
Tego nie słyszałeś.
A co?
A nic. Dobra, idziemy do banku.
Kogo ma nata? Kogo?
172 plny, Luźka, ja mam w banku 192,3. A jak chcecie mieć konto bankowe, to musicie tutaj mieć pod F5 czas spędzony na serwerze. 18 godzin. Ja już mam 95.
Dobra. O, 4 sekundy. Już tak.
Dobra.
Auto.
Lub go, go, go. Klub go, go. Dobra, ja już bijam. O, Dave teraz będzie wjeżdżał. Ja może zobaczę, co będę mógł.
Cel w takim stanie.
I napis tak! Napis za 5 3K. Dobra, jedź sobie. Wyjdź sobie, Dave, autem.
Czekaj, 5K.
Dobra, Dave, tutaj zaznacz i powiedz, ile wynosi cię naprawa. Bo jesteśmy ciekawi ludzi.
Za wszystko, co tu mogę dać 14 pleny 75. 14,75, no.
No i minutę będziemy czekać z Dave'em. No i teraz tak będzie.
Tak. I sprzed.
Dobra. Luźka cały czas będzie się nagrywać. Okej.
Cześć.
Dave ma...
Cześć.
Luźka, jak się pyta, będziecie dziwić, czym nagrywam, ja nagrywam programem Action. Dave, mam do ciebie taką pytanie, bo ty też masz Actiona.
Tak.
No, tak można zrobić, że na niby jak ja nagrywam film, teraz nagrywamy i ja wyjdę sobie na pulpit na Skype'a, zobaczę, co kolega do mnie pisał, to to nagrywa?
<laughs> Jak ty tam się dostałeś? Idę do ciebie, ała.
Dost. Dave.
No 120 jeszcze lepiej.
Aha, <laughs> XD. Ej, Dave, słuchaj, no niby jak teraz nagrywamy i wysłałem sobie zobaczyć na pulpicie coś, czy co do mnie kolega pisał, to jest nagrywane, czy nie? O, moje auto, Alpha, to jest Euros, sorry. Ludzka, to jest Euros.
Wtedy nie. Wtedy się nie nagrywa.
Nie nagrywa się pulpitu, tylko grę.
Tak, ale przestanie ci nagrywać przez to.
Aha, 5-2 minuty. Ludzka, odcinek będzie 5-2 minuty już nagrywamy, fajnie. Mam 59 FPS-ów, 53 już spadają mi klatki. O, już auto ci się naprawiło. Dave, podrzuć mnie po auto.
Czekaj chwilę, jadę po twoje auto.
Na lotnisko, na lotnisko.
Nie, ty masz przecież, wiem gdzie.
Dobra, Dave wie. Ludzko, ja jeszcze pójdę sobie
Ej, ktoś chce kupić perka za 1501.
w to selperkę. Napisz Kon06. PM42 Kon06. Sprzedam mojego perka.
Dobra.
Jedź po nie, jedynie. Ej, ja nie mogę.
Patrz na ten drift.
Ej, napisz mu, ej, może chodź, to nie, to napisz mu, to przyjdź na giełdę. Gdzie ty jedziesz? Ja mam auto na tym, na lotnisku.
Ja pamiętam, gdzie masz. Widziałem jej wczoraj i dzisiaj.
Ja mam je na lotnisku, ośle.
Jezu.
Mówię ci już to chyba piąty raz.
Ale drift.
Lub nie... To, jak napiszę... Ja na sprzedam mu za...
Czekaj chwilę. A, no co ten gościu robi?
ID 2, report 2, taranuje. Napisałem. Idziemy ludziska po moją limuzynę, yo!
Jej, będę musiała tutaj gdzieś stanąć.
Uuu.
Będę musiał gdzieś tam stanąć na chwilę, bo muszę mu coś napisać. Jeszcze. Patrz na to.
Tam jest parking, więc tam jest parking, sobie zaparkuję auto, a ja pojadę na giełdę gościu.
Dobra, nudzi mnie to.
Ja sobie pokręcę kamerką i rzucę pokebalem. Dobra, gdzie jest mój perek? Kochanie, gdzie, czy to, który jest mój perek? Zgadnij, Dave. Ten.
Ten po lewej. Nie, ten zniszczony.
Nie, patrz, nie wsiądę na niego, nie mogę. Nie mogę, F, F, G, H, J, H, jebać Polonie, wsiadam do mojej limuzyny. Jedziemy stąd, panie władzo. Odpalamy silnik.
Czekaj, piszę mu.
I co napisał?
Kto mi sprzeda? Napisałem Kon06 gdzieś pod giełdę.
Jadę pod giełdę.
Napisałem mu na to.
Lys. A będę musiał jeździć z tobą, kij z tym.
Witam.
Później na lotnisko podwiedziesz, nie? Bo...
Jezu! No wiesz co! To było chamstwo.
Uważaj, jedzie ten go... Uważaj! Uważaj, Dave! <laughs> Po co przyjechał?
Ale to było chamstwo.
Po co przyjechał?
To mi się zamknęło. To tak.
Widziałeś, co przyjechało do ciebie? A gdzie jest gościu?
Tak. Nie wiem, czekaj. M42. Gdzie jesteś?
Chyba go widzę, jak zapierdala z buta. Przepraszam za słownictwo, a nie, to nie on.
No goście!
Co? O co?
Jezu, niszczą mi te auto.
<laughs> A ja jadę niezniszczonym perenialem, jak ja to kocham.
Tak, chociaż się zawsze niszczysz.
Dave, ja wydałem na pereniala 1150, 1150, a sprzedaję go za 1500.
1500, 1501.
1501. Ustaw cenę, 1501 plyny. Dobrze, gdzie tu mogę Kupię sobie mananę.
Dobra, jestem tutaj.
Za 3K, kurde. Zasaleję, żartuję, podwiedzi, kupię sobie auto.
A czemu ty tutaj dajesz auto?
Żeby było sprzedane.
Ale nie trzeba tam.
Kisym, jakie mam ID? 17434. No, nie muszę, nie muszę, dobra, gdzie on jest w środku?
Czekaj.
Nie ma go tu.
PM42. Gdzie jesteś?
Ludziska! Perennial 1.6, oko.
Czekaj chwilę. Bo ja nie wiem, gdzie on jest jeszcze. Pytam się go.
Muszę się nacieszyć moim perennialem, rozwalę go. To, co umiem najlepiej nim robić. Rozwalić go.
Nie, nie rozwalaj, bo później...
<laughs> Ja idę sobie poglądać auta. <laughs> Kupię sobie...
Tam jest sniper.
Dave, kupimy sobie auto rodzinne. 1650 tyle nie kosztuje. Kupimy sobie rodzinne auto. Ej, kupię.
Cicho bądź. No, gdzie ten gościu?
Kupuję brawurę.
Ejka, gdzie my jesteśmy? Tutaj.
Manana kosztuje 6500, gościu sprzedaje.
Tu.
Perenia. O, manana.
Och, naprawdę szłem tam, czy się mały...
1, 4, 2. Jadę. Jadę po ciebie.
A gdzie jest?
Dobra, pojadę po niego. Ty tu stój.
Dobra, jedziemy, Dave.
Jezu, nie! Wysadź pasażerów, zamknij zamek.
Dobra, jedziemy. Gdzie on jest?
Pod tym. Pod naprawą. Bo nie wie, gdzie jest giełda.
Okej, jedziemy, Dave. Jedź sobie na skróty, będzie szybciej.
Nie, mówię normalnie.
Ludziska. Ja Ludziska, patrzcie!
Bo tak muszę...
Nogę, ja jestem hardcore, patrzyłem.
Kurde, mogę tam skoczyć. Patrzcie, helikopter. Samolot.
Co?
<laughs>
Poczekaj po mnie! Podjedź pode mnie, Dave. Wsiądę do ciebie na G, lepiej będzie mi.
Nie możesz.
Otwieraj, Dave.
Nie, bo będę przecież tego, 42.
Dobra, wsiadam na dach. <laughs> Poczekaj, wsiadam. Nie ruszaj się. Zamknij mordę. Wsiadam na dach, jadę na dachu.
Dobra,
A ten twój kolega ma auto? Lezę. Dobra.
ten gościu nie ma auta. To jest mój kolega. No, napisał na czacie, to ja już mu odpowiedziałem.
Tu sobie wsiądę się. Dobra, jedziemy, Dave.
Czekaj, ogranicznik.
Dobra, Ludziska, jedziemy. Siedzę sobie. Patrz, banana.
Dobra. O ty, o kurde!
Ale sprytna banana. Banana. O, elo. Wsiadaj, ziomu.
Dzień dobry.
Wsiadaj. Tutaj twoja teściowa przyjechała cię. O, wsiadaj.
Tutaj.
Tutaj. <laughs>
Gdzie jesteś? Tutaj.
Wjechałeś mi. Wjechałeś mi. Haha, to na ciebie tak wołał. O, Pereniel!
O kurde.
Skąd to się wziął?
Nie wiem.
Kon kopie twojego perkę. Napisz mu mamutę. Ja mam. Co za CJ? Taranuję report.
On ma mutę. Dobra.
Ej, taranuję cię.
Co mnie za mną jedziesz?
Ej, policja cię goni! <laughs>
Za co?
A nie, to nie nas.
Nie, nie goni mnie!
A po co? Panie, a myślałem...
No bo nie mam nawet 100, te 200.
Mutę siedzi na dachę. Na dachę. Na blasę.
Muszę ogranicznik zawsze włączyć tutaj. Chyba źle pojechałem.
Tak się Dave taniec 7. Daj sprzedaż mananę za 1,5 w najgorszym...
Nie sprzedam.
Gorszym...
Za tyle.
Z buta wiesz!
<laughs>
Dave, po ile odcinek nagrywamy? Na ile minut? 15?
Chodź, Amuś, sprzedam ci mojego pereniala.
Ja biegnie za wami.
Zajebici.
42 jakby co ma ID.
Ja nie muszę patrzeć, bo ja wchodzę i wybieram sobie gracza. Perenial, cena. Jaki on ma? 1, 5, 0, 1, 49, sprzedaj. Jej, 1501 groszy zarobię. 1501 zarobiłem. Akceptuj. Dawaj mi hajs.
Już?
Wysłałem mu. Sprzedaj, wysłałem mu. A ta, bo nie, a klikłem nie. A zamiast tak, dobra. Czekam za moje pieniądze, za autem, za sprzedaż. To niech kupuje. Jej, mam 1501 pyleny, idę wpłacić do banku. Jestem bogaty, Dave, mam 4K.
<laughs> Masz, ale nie masz już auta.
Kto będzie mnie woził?
Ale podskoczyłem?
Tego się dowiesz?
Najpierw
Nie, dobra. Dobrze, ludzie... Nie, to nie dobre, wsiadam, jedziemy gdzieś. Miała magazyniara podwieźć. Już, nie wiem, ile, już chyba kończę odcinek nagrywania, to jest 15 minut.
No, serio.
No, Ludzka to był, to nie, to był jeden taki...
I najpierw zaprowadzimy ich jeszcze, gdzie jest ten magazyniarz.
No, jestem to będzie lecieć.
Ale najpierw naprawię auto.
Okej. Ludzka, to możecie tak samo...
Ogranicznik.
Ludzka, odcinków nie będzie tak jak inni youtuberzy robią, że jeden odcinek z MTA, to u mnie będą dwa odcinki w jednym.
Przepraszam.
I ten odcinek teraz, co teraz było, to jest 14 minuta 30. Kończy się pierwszy odcinek z transakcji Pereniala, sprzedanie Pereniala inaczej. O 14:40 minuty się zaczyna już praca. O, coś takiego. Jedziemy już do pracy. I to jest drugi odcinek w jednym. Dobry pomysł, Dave? No. I dwa odcinki będzie...
Tam wolisz.
Ludzka, piszcie mi w komentarzu, czy chcecie takie odcinki dwa w jednym, czy chcecie jeden tak normalnie, jeden odcinek, drugi odcinek, czy dwa w jednym.
Jezu! Chyba se jaja. Chyba se... Aha, rozumiesz to? Rozwaliłem sobie ten z przodu to, ale mi to nie odpadło.
Aha.
A tam pokazywało mi, że to było odpadło, dziwne.
Dave, ja mam 5000 już, jeszcze 20k.
Ty, ej, nie tak wjechać tam na dach.
Dave, jeszcze 50 tysięcy muszę...
<laughs> Nic nie widziałeś.
Aha. Co to? A tam. Ludzka.